Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego nam na pożytek nasz zbawienny czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na dziewiątą niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego lekcję wyjętą z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, nie pożądajmy złego, jako oni pożądali, i obyście się nie stali bałwochwalcami, jak niektórzy z nich, jako napisane jest. Zasiadł lud, aby jeść i pić, i powstawszy zaczęli się bawić. Ani też dopuszczajmy się rozpusty, jak niektórzy z nich rozpusty się dopuścili i legło ich dnia jednego 23 000. I abyśmy nie kusili Chrystusa, jak niektórzy z nich kusili i poginęli od wężów. Ani nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i zginęli z ręki niszczyciela. A to wszystko działo się im jako figura rzeczy przyszłych i napisane jest ku przestrodze dla nas, którzy żyjemy w tych czasach ostatecznych. Przeto kto mniema, że stoi, niech baczy, aby nie upadł. Pokusa nie jęła się was inna, jeno ludzka, a wierny jest Bóg, który nie dopuści kusić was ponad wasze siły, ale razem z pokusą da też i wyjście, abyście ją przetrzymać mogli. Tyle jest i Ewangelię zapisaną u świętego Łukasza Ewangelisty, którą jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, z uwagą wysłuchajcie. Onego czasu, gdy się przybliżył Jezus do Jeruzalem i ujrzał miasto, zapłakał nad nim, mówiąc: gdybyś i ty poznało i właśnie w ten dzień twój to, co jest ku pokojowi twemu, a teraz zakryte jest przed oczyma twymi. Albowiem przyjdą na ciebie dni i otoczą cię nieprzyjaciele twoi wałem i oblegną cię i ścisną cię zewsząd i na ziemię powalą ciebie i dzieci twe, które w tobie są, i nie zostawią w tobie kamienia na kamieniu, dlatego, żeś nie poznało czasu nawiedzenia twego. I wszedłszy do świątyni, począł wyrzucać sprzedających w niej i kupujących, mówiąc im: napisane jest, że dom mój jest domem modlitwy, a wyście go uczynili jaskinią zbójców. I nauczał codziennie w świątyni. Tyle jest słów świętej Ewangelii przeznaczonych na dzisiejszą niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, Zadziwiająco przenikliwe są słowa Boże skierowane do nas w tą niedzielę. Oto Pan nasz Jezus Chrystus płacze nad Jerozolimą. Nie na próżno płacze, ponieważ jako Syn Boży, posiadając wszechwiedzę, wie o upadku i o karze, która spotka Jerozolimę. Nie poznała tego, co służy pokojowi, nie poznała swojego nawiedzenia, dlatego też nawiedzą ją nieprzyjaciele, otoczą wałem, oblegną ją, ścisną i powalą na ziemię. Doskonale wiemy, że to się wszystko wypełniło, ale Pan nasz Jezus Chrystus, patrząc na Jeruzalem, nie płakał tylko nad samą Jerozolimą i mieszkańcami, którzy poniosą konsekwencje grzechu bogobójstwa, odrzucenia przez tyle wieków oczekiwanego Mesjasza. Pan nasz Jezus Chrystus w tym mieście wyniosłym, w stolicy Izraela widział wszystkich, którzy będą wyznawali prawdziwą wiarę, a zarazem dadzą się otoczyć przez nieprzyjaciół, zostaną ściśnięci, będą oblegani i powaleni na ziemię. Ci wszyscy, którzy zostaną potępieni, mimo że wyznawali wiarę prawdziwą i mieli wszystkie potrzebne środki do tego, żeby zbawienie Boże osiągnąć. Bóg stworzył człowieka dla siebie. Nie byłoby rzeczywiście prawdą, byłoby to ogromnym bluźnierstwem, gdybyśmy mówili, że ktoś został przez Pana Boga stworzony na potępienie. Ani Judasz, ani Lucyfer, nikt nie został stworzony po to, żeby cierpiał. Ale są tacy, którzy cierpią wiecznie. Dlaczego tak jest? Dlatego, że Bóg szanuje ludzki wybór. Bóg szanuje wolną wolę, którą mamy my, ludzie, i mają aniołowie. I dlatego też to, co my wybieramy, to Pan Bóg szanuje i nigdy nie naruszy naszego wyboru, nawet jeżeli ten wybór będzie dla nas szkodliwy, nawet jeżeli ten wybór będzie skutkował tym, że zatracimy swoją duszę. Nikt nie zostanie zbawiony na siłę i nikt nie zostanie na siłę wtrącony do piekła. Ci, którzy idą do piekła, wskakują tam dobrowolnie, w podskokach. I ci, którzy się zbawiają, zbawiają się dlatego, że tego pragną i podążają drogą zbawienia. Dzisiaj w czasie tego kazania chciałbym powiedzieć trochę o pokusach.
Czymże jest pokusa? Pokusa jest ofertą do grzechu. Ofertą, którą składają nieprzyjaciele naszego zbawienia. Ciało, świat i diabeł. Jest to oferta, która wydaje się być atrakcyjna, bo inaczej byłaby nieskuteczna. I oczywiście ta oferta jest dostosowana do naszych potrzeb. Każdy człowiek ma pewną, powiedziałbym taką dolną granicę, czerwoną linię, której prawdopodobnie nigdy nie przekroczy. U każdego jest ta linia gdzie indziej umieszczona w zależności od pracy duchowej, którą wykonał, od darów bożych, od wychowania katolickiego, jakie otrzymał. Ale są pewne rzeczy, które są dla nas niewyobrażalne, żebyśmy popełnili. Brzydzimy się czymś, po prostu sobie nie wyobrażamy, jeżeli słyszymy o takich strasznych rzeczach, to przyjmuje to nas zgrozą. Ale jest pewna strefa, bym powiedział taka szara, w której sobie na pewne rzeczy pozwalamy. I dlatego też pokusa będzie przede wszystkim dotyczyła tej szarej strefy. Diabeł, świat i nasze ciało doskonale wiedzą, że nie ma sensu kusić nas w tych rzeczach, które napawają nas odrazą. Ale warto uderzyć w ten obszar, w którym my mamy zainteresowanie. I dlatego też pokusy, które nas dotyczą, będą pokusami dla nas atrakcyjnymi. Będą dla nas wydawać się czymś bardzo wartościowym, bo inaczej w jaki sposób byśmy za tym poszli. Dlatego też, drodzy wierni, w zależności oczywiście od tego wyrobienia duchowego, jedni będą dostawali pokusy wprost do złego i diabeł będzie nam te pokusy, czy też ten grzech, cel, który chce osiągnąć, będzie nam ukazywał jako coś wspaniałego, coś przyjemnego, coś dobrego, ukrywając wszystkie wady. Oczywiście sam grzech jest wadą, ale dlatego, że dostrzegamy w nim jakieś pozorne dobro, przyjemność, wygodę, pewne jakieś zyski z tym związane, dlatego nam się wydaje atrakcyjny i diabeł nam pokaże tylko to, że to jest najlepsze, to jest rozwiązanie mojego problemu, to jest pociecha, której tak bardzo potrzebuję, to jest pewna forma relaksu, to jest pewnego rodzaju wynagrodzenia za cierpienia, które przeżyłem. I że to ci da poczucie boskości. Albo też diabeł będzie kusił do tego, co Jest przeciwne woli Bożej, ale w tym znaczeniu, żebyśmy zeszli z drogi, która może nam się wydawać bardzo trudna. Żebyśmy zrezygnowali z pewnych ideałów, które sobie postawiliśmy, z pewnej walki, którą podjęliśmy, z pewnych decyzji, które zostały gdzieś tam przez nas podjęte, które same w sobie mają dobry cel. Dlatego też tutaj będą to pokusy do pewnej formy niewierności. Może nie wprost do jakiegoś konkretnego grzechu, tylko do niewierności. I drodzy wierni, może ktoś powie, dlaczego tak jest, że Pan Bóg pozwala nas kusić? Dlaczego dobry Bóg, który jest Ojcem naszym najlepszym, nie chroni nas od pokusy? Ano dlatego, że pokusa jest dla nas potrzebna z jednej strony, żebyśmy w sposób wolny opowiedzieli się po stronie Pana Boga. To jest pierwsza rzecz. Jeżeli nie mam wyboru, to jakże mam wybierać? Ja muszę wybrać między jakimś tam fałszywym dobrem, dobrem w cudzysłowie, a dobrem prawdziwym. Ja muszę zadecydować. Miłość domaga się wolnego wyboru. Nikt nie może być przymuszony do miłości na siłę. Musi w sposób dobrowolny wybrać. Jako że jesteśmy osobami rozumnymi i wolnymi, stworzonymi na obraz Boży, powinniśmy wybrać Pana Boga w sposób wolny. I to jest właśnie to. To pokazuje tą godność dziecka Bożego, która jest nam dana i to dziecko w sposób wolny wybiera swojego Ojca. Siłą rzeczy, odrzucając wszystko, co jest przeciwne właśnie Ojcu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, drugi bym powiedział pozytyw wynikający z pokus, to jest to, że pokusy nam pokazują prawdziwy nasz stan. To jest jak w badaniach lekarskich. Nie wiem, ktoś idzie do lekarza i lekarz każe wykonać różnego rodzaju badania, na przykład krwi albo jakieś inne. I potem z duszą na ramieniu idziemy po odbiór tych wyników badania i czasami to, co widzimy, nam się nie podoba albo nas przeraża. Jest to nieprzyjemne z całą pewnością.
Ale jest w wielu wypadkach zbawienne, bo ktoś by żył w iluzji, że być może wszystko jest dobrze, a oto tu się okazuje, że jest zagrożenie jakąś śmiertelną chorobą, która może doprowadzić nas do zgonu. Pokusy są właśnie takim badaniem naszego stanu. Bóg jako lekarz najlepszy i bez tego wie, jaki jest nasz stan. Ale my wielokrotnie żyjemy w iluzji. Nam się wydaje, zwłaszcza w takich momentach spokoju, pociechy, wydaje nam się, że z nami jest wszystko dobrze, że nasz stan jest jak najbardziej bezpieczny, nic nam nie zagraża. A oto przychodzi pokusa. Oto przychodzi ta przeklęta oferta do czegoś, co jest grzeszne i co jest mi szkodliwe, dla mnie szkodzi. I w tym momencie okazuje się, że z takiego bohatera, na jakiego się kreowałem, staje się mięczakiem, który leci za tym, nie zważając na wszelkie niebezpieczeństwa. I drodzy wierni, cóż w tym pozytywnego? Ale pozytywne w tym wszystkim jest to, że oczy nam się otwierają i przynajmniej się nie pysznimy. To jest jedno. A drugie, jeżeli ktoś poważnie traktuje swoją duszę, to widząc, jaki jest słaby, będzie szukał środków zaradczych, będzie szukał jakiegoś leczenia, które pozwoli wzmocnić mu jego kondycję. To jest bardzo ważna sytuacja. Dlatego też, drodzy wierni, nasza miłość wobec Pana Boga weryfikuje się w momencie pokus. Wtedy, kiedy jesteśmy poddani strapieniu, kiedy dotykają nas różnego rodzaju pokusy, kiedy rzeczywiście jesteśmy ciągnięci do tego, co niskie, przyziemne, co jest grzeszne, wtedy okazuje się, czy Pana Boga kochamy. Dlatego też nie dajmy się zwieść pewnej iluzji, która towarzyszy stanom pociechy, pewnej euforii duchowej, kiedy nam się wydaje, że oto rzeczywiście płonie w naszym sercu ten płomień Bożej miłości. To jest tylko, powiedzmy, pewien czas, to jest pewien stan dla zachęty nas do dobrego.
Ale czy prawdziwie płonie w nas płomień miłości? Okaże się, kiedy będzie w duszy naszej ciemność, kiedy nie będziemy odczuwali żadnej pociechy, kiedy będziemy czuli ten pociąg do tego wszystkiego, co jest grzeszne. I wtedy rzeczywiście należy powiedzieć diabłu, światu i ciału swojemu nie, stanowcze nie. Drodzy wierni, i tutaj jest bardzo istotne, bardzo istotne, żeby nikt z nas, niezależnie jak bardzo jest z siebie zadowolony, nie uważał siebie tu na ziemi za całkowicie bezpiecznego. Stan być może całkiem, by to powiedzieć, nie tylko że znośny, ale nawet całkiem dobry naszej duszy, może trwać i długo, nawet, nie wiem, kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Czy to znaczy, że w tym momencie możemy się już rozluźnić i powiedzieć, że wszystko, co złe, już jest za mną? Otóż, drodzy wierni, nigdy nie wolno bagatelizować przeciwników naszego zbawienia. Nigdy nie wiemy, kiedy przyjdzie pokusa. Dlatego też Pan nasz Jezus Chrystus daje nam jakby takie dwa hasła, czy też dwie wskazówki na całe nasze życie. Pierwsza z nich to jest czuwajcie. Mamy czuwać, mamy stać na straży naszej twierdzy, którą jest dusza nasza. Nigdy nie wolno tutaj, że tak powiem, się wyluzować i już uważać, że nic mi nie zagraża. Stale muszę być, stale muszę czuwać, stale muszę pilnować zmysłów mojej duszy, ażeby tych okien duszy, przez które może nieprzyjaciel zaatakować, stale muszę pilnować swojego rozumu, swojej pamięci, nie stawiać siebie nigdy w okazji do złego. Bo jeżeli ktoś tutaj wprowadzi zaniedbania, to nawet jeżeli kilkadziesiąt lat przeżył cnotliwie, to może bardzo ciężko upaść. Wystarczy sobie chociażby przypomnieć z czasów ojców Kościoła wielkiego pisarza, człowieka niesamowicie mądrego, jakim był Tertulian. Napisał wiele dzieł, z których do dnia dzisiejszego korzystamy i podziwiamy jego mądrość. A ten człowiek, który żył życiem cnotliwym i był tak mądry, na stare lata przyjął błędne poglądy i opuścił Kościół Boży. I poza Kościołem umarł.
Zdarza się. Zdarzają się takie rzeczy. Dlatego też to jest jedna rzecz. A druga, nie mniej ważna, być może jeszcze ważniejsza, to jest modlitwa. Powinniśmy się modlić o to, ażeby mieć duchowe siły do tego, ażeby się oprzeć złemu. Bo nasza siła nie tkwi w nas, tylko nasza siła pochodzi od Pana Boga. Jeżeli by ktoś chciał sam siebie zbawić, to jego trud jest syzyfową pracą. Z pewnością siebie nie zbawi. Mówi nam jedna z prawd wiary, łaska Boża do zbawienia jest koniecznie potrzebna. Dlatego też o tą łaskę mamy kołatać do Pana Boga, prosić Ją o tą łaskę, o to, żebyśmy w momencie pokusy nie pobiegli za mrzonkami, ale zostali przy prawdziwym dobru. Stąd też ta modlitwa wynika właśnie z pewnej nieufności wobec siebie i uznaniu swojej zależności od Pana Boga. Dlatego też, drodzy wierni, człowiek, który doskonale sobie uświadamia, że wielu zatraciło swoją duszę i poniosło karę nie tylko doczesną, ale też i wieczną, <clears throat> powinien bardzo tutaj uważać. Powinien rzeczywiście być bardzo ostrożnym, nieufnym wobec siebie i całą ufność Panu Bogu pokładać. Nie walczymy o jakiś majątek, nie walczymy o jakieś pieniądze, o jakieś drogocenne kruszce. Walczymy o zbawienie własnej duszy. I to ta walka, raz przegrana, nie może być w żaden sposób naprawiona. Dlatego też tutaj niech przykład tej Jerozolimy, tego miasta, które się szczyciło prawdziwym kultem, prawdziwą doktryną, do którego był posłany Syn Boży, skończyło tak marnie, tak strasznie. Ale jeszcze gorzej kończą ci, którzy przyjąwszy Bożą doktrynę i korzystając ze środków, które zostały przez Pana Jezusa nam dane ku zbawieniu, mimo wszystko raczej goni za tym, co jest mrzonką i trucizną, a nie za tym, co jest dobrem naszym. Stąd też oczywiście wszyscy jesteśmy słabi i grzeszni. Wszyscy jesteśmy Skłonni do tego, co Bogu jest niemiłe. Dlatego uciekajmy się do ucieczki grzeszników, do Najświętszej Maryi Panny z największą ufnością. Niech ona nam wyprosi to otrzeźwienie naszego umysłu, ażebyśmy wybrali to, co Bogu jest miłe i co duszy naszej zbawienne, a nie to, co nam się wydaje rozkoszne czy wygodne, bo tylko ona może nam wskazać prawdziwe dobro i poprowadzić nas do tego dobra swoją matczyną troską i swoją matczyną miłością. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja.
Świecie zbożny pobyt, pożyrocie rajski przebyt. Kyrie eleison.